Roboty typu SCARA są wykorzystywane w wielu aplikacjach. Według badań nawet w siedemdziesięciu procentach wszystkich aplikacji można zastosować tego typu roboty. Roboty tego typu spotykane są w branżach takich jak automotive, w branży elektronicznej, F M C G, farmacji, przy produkcji elementów wyposażenia wnętrz oraz elementów z tworzyw sztucznych. To, co trzeba zaznaczyć, to roboty typu SCARA stosuje się tam, gdzie oczekujemy wysokiej wydajności i precyzji. Roboty tego typu zwykle mają udźwigi od jednego do dwudziestu kilogramów, więc mają zastosowanie przy przenoszeniu albo handlingu elementów małych, które bardzo łatwo możemy zaaplikować w tego typu rozwiązaniach. Roboty typu SCARA stosujemy wszędzie tam, gdzie nie potrzebujemy robotów sześcioosiowych, gdzie dodatkowe osie są zbędne, a aplikacje, które tworzymy, spokojnie zrealizujemy właśnie na robotach czteroosiowych. Roboty typu SCARA stosujemy również tam, gdzie do tej pory chcieliśmy zastosować na przykład liniały, które stosowaliśmy do danego rodzaju aplikacji, a roboty typu SCARA będą dużo bardziej uniwersalnym rozwiązaniem. Roboty typu SCARA dobieramy zawsze do warunków, w jakich mają pracować. Wpierw określamy sobie przestrzeń, w jakiej mają pracować, a następnie z jakimi udźwigami i jakimi wagami mają do czynienia. Najlepiej, gdy roboty SCARA pracują na swoich maksymalnych parametrach wysięgowych i nominalnych udźwigowych, wtedy osiągają też swoje największe wartości wydajnościowe. W zależności od miejsca pracy, w którym ten robot ma mieć zastosowanie, wykorzystujemy właśnie sposoby montażów tych robotów. Jeżeli potrzebujemy, by robot miał przestrzeń pod sobą, wykorzystujemy roboty typu SCARA, które są podwieszane lub montowane naściennie. Jeżeli tego nie potrzebujemy, wybieramy wersje standardowe. Przy doborze robota SCARA warto zwrócić uwagę, z jakimi peryferiami będzie współpracował. Bardzo często roboty typu SCARA współpracują z wibropodajnikami, z systemami wizyjnymi, z czujnikami siły. Dobrze, by tego rodzaju dodatkowe urządzenia były kompatybilne z robotem typu SCARA lub nawet były programowane z jednego środowiska programistycznego. Wtedy też osiągniemy znacznie większą wydajność już przy samym wdrożeniu samego stanowiska. Wtedy też osiągniemy znacznie szybszą dostawę całej instalacji do klienta. Dzięki wielu zaletom robotów typu SCARA można zastosować je w wielu nowoczesnych aplikacjach przemysłowych.